I tak oto polonez przed plutonem policji. Z poloneza czas zacząć.
O, idą, idą.
O, idą, idą. Tutaj panowie chociaż dzisiaj sobie może poloneza, co niektórzy potańczą, bo myślę, że większość i nie była nawet na studniówce, gdyż do policji biorą z wykształceniem podstawowym.
Za szybko!
Dzisiaj mają okazję. Panowie, krok gubicie! Tak oto Polonez 2022. Nasze dzielne oddziały milicji. I to tak dookoła pomnika, nie? Rundka.
O, ale...
Niech pan mnie nie popycha, bo ja pana nie dotykałem.
Przybył niszczyciel dobrej zabawy.
Pan Maruda.